Ja nazywam się Mariusz Czyżewski. Dzisiaj sobie porozmawiamy, jak się leczy kompulsywne zachowania. Po pierwsze, na wstępie mogę już powiedzieć od razu, Erickson zastosował coś takiego jak podwójne wiązanie pozytywne. Na wstępie mogę powiedzieć, że jest podwójne wiązanie negatywne. Przykładowo toksyczna matka kupuje na gwiazdkę dwie koszule, zielona i biała. Dziecko zakłada koszulę białą, mówi, to co? Zielona koszula ci się nie podoba? Jakby zrobił odwrotnie, to by dostał reprymendę, że dlaczego nie założył białej. A więc podwójne wiązanie pozytywne też działa podobnie, to znaczy nie dajemy pacjentowi wyboru. A więc przychodzi do mnie student, bardzo przystojny, inteligentny, zwierza się, że ma problemy z dziewczynami i chciał sobie rozwiązać problem z kompulsywnym zachowaniem, to znaczy gdy pali papierosa, to wkręcił się, że papieros musi być równo, w jego ustach musi być symetrycznie równo. W momencie, gdy się wkręcił, że ten papieros musi być symetrycznie równo, traci na to bardzo dużo czasu i to już mu zaczęło przeszkadzać. To ja mu powiedziałem tak: słuchaj, chcesz się tego pozbyć? On mi odpowiada tak. To musisz coś zrobić, ale musisz mi najpierw obiecać, że to zrobisz. Powiedział tak, to mu mówię, od dzisiaj masz do wyboru albo nie robić kompulsywnego zachowania w stylu palenia papierosów, wkręcać się, czy symetrycznie leży w ustach, lub od dzisiaj wykonasz to kompulsywne zachowanie, ale musisz ruszyć na miasto i zaczepiać dziewczyny i mówić: słuchaj, ja mam taki problem z kompulsywnym zachowaniem, nazywam się tak i tak, patrz, czy ten papieros w moich ustach jest równy, bo ja, widzisz, mam takie problemy. Czyli on takie oczy wywalił, wywalił, nie? I mówię, masz do wyboru. Albo nie robić kompulsywnych zachowań, albo ruszasz na miasto i robisz akcję z papierosem. Milton Erickson robił podobno. Na przykład w jednej swojej książce napisał, że przyszła kiedyś do niego matka z dzieckiem, które nie chciało jeść śniadania. To znaczy była taki rytuał, że mama szykuje śniadanie dla dziecka, robi mu jedną kanapkę. Dziecko mówi, że nie chce tej kanapki jeść. Jest w domu wielka awantura. Milton Erickson powiedział do matki, od dzisiaj będziesz szykować tą samą kanapkę codziennie rano i stawiać na stole też szklankę gorącego mleka. I będziesz mówiła dziecku, albo zjesz kanapkę i wypijesz mleko, albo zjesz tylko kanapkę. Dziecko codziennie rano zjadało tylko kanapkę z przeświadczeniem, że wygrało z matką, ponieważ nie wypijało mleka.
Ale założenie było takie, żeby codziennie jeść kanapkę. Metoda nowoczesna? Nie, stara jak świat. Hernan Cortés stosował te same metody. To znaczy, kiedy przybył statkami na nowo odkryty kontynent Ameryka, żeby walczyć z populacją prekolumbijską, rozkazał swoim żołnierzom spalić własne statki i powiedział im: jeżeli chcecie wrócić do Hiszpanii, musicie wygrać bitwę. Jak wiemy, Hernan Cortés wygrał z dużo liczniejszym przeciwnikiem i zdobył te tereny dla Hiszpanii. Ameryka Łacińska stała się później dzięki jemu kolonią Hiszpanii. Metoda stara jak świat, widzicie. Ja nazywam się Mariusz Czyżewski. Tak działa terapia krótkoterminowa strategiczna. Życzę miłego dnia i zapraszam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału.